Pułkowniku von Push-Up, sezon się prawie skończył!
Musimy zgnieść te krewetki!
Zanim prześlizgną się do zbiornika finału Superligi!
Trochę straszne, ale zgodzę się z wami.
Tak, trenerze, serio musimy grać ten mecz?
Nie! Chłopcy, to może być bardzo niebezpieczne.
Okej.
Dobrze, trenerze.
Się rozumie.
Ha! Wiedziałem, że jesteście bandą słabeuszy.
Nie rób tego, stary!
I proszę, tylko słabeusze boją się odrobiny.
Finał Superligi już za kilka tygodni. Pytanie, czy Supa Strikas i Żelazne Czołgi zagrają przełożony mecz?
Generuję. Maraton.
Panowie? Chłopaki? Chłopcy!
Chyba nie dosłyszałem, sorki.
Superliga nie miała jak przenieść meczu z czołgami z tego tygodnia. Więc oto rozkład jazdy. Hydra na wyjeździe, czołgi na wyjeździe i niepokonani United na wyjeździe.
Chciałbym, żeby to był zły sen.
To gorsze niż nadgodziny w korpo.
Myślałem, że w końcu mamy szansę na puchar, ale teraz...
Spokojnie. Mam dobry plan. Najpierw taktyka.
Obczajcie to!
Tajemna księga strategii.
Po drugie, regeneracja.
Tosik!
A po trzecie, zdrowa dieta. Kurczak z ryżem.
Potwarz, bracie!
3 mecze w ciągu 5 dni.
Tydzień w samolocie?
Psychiczny i fizyczny ciężar.
Ludzie w mojej prywatnej przestrzeni 24/7.
To jasne, że lekko nie będzie. Ale jeżeli przetrwamy, czeka nas finał. Zróbmy z tego weekendu świetną opowieść dla wnuków.
Jasne, kapitanie!
Ja założę dziennik dla tych wnucząt.
Świetnie, Rasta. Zapomniałem o czwartym. Motywacji. Na nic przygotowanie, jeśli nie włożą w nie serca.
Dzień pierwszy. Drogie wnuki, piszę to na długo, zanim się urodziłyście. Przemierzamy wielkie morze na pierwszym etapie podróży do finału Superligi.
Obiad! Przedstawiam wam hot dogową niespodziankę.
A myślałem, że znowu coś obleśnego.
To nie hot dogi.
Kurczak z ryżem? Myślałem, że tak prymitywne podniebienia nie poczują różnic.
Fast foody nie pomogą w meczu z Hydrą, a nawet trzymanie ich tempa może nie wystarczyć w tym meczu.
No tak.
Serio?
Jesteś tego pewien?
Wyluzuj, Duma. Zanim nadejdzie nasz mecz, strajkerzy będą tak wymęczeni, że po nich przejdziemy.
Takie wyzwania jednoczą zespół, Skara.
Okej. No i co mamy robić?
Oglądać wycieczkę na każdym etapie. Oddawaj!
Słoneczny dzień na stadionie Hydry. Cisza przed burzą maratonu meczowego Supa Strikas.
Ble, ble, ble. Noga, noga. Li, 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 li.
Brenda!
Rozgrzewam się, Mac.
Za moich czasów robiło się komentarz do 3 spotkań przed śniadaniem. Chyba jakoś udźwignę 2 dodatkowe mecze.
Jesteś tego pewien, kapitanie?
Ten mecz gramy według planu, El Matadorze.
Liquido rwie niczym strumień, ale czerwoni nie zamierzają odpuszczać.
Zastawili sidła. Kontratak strikerów!
Na tyły! Na tyły!
O dziwo, to Supa Strikas zostali z tyłu.
Zostali z tyłu, Brendo! Zostali niczym mistrzowie!
Haha! Dość tego grania na czekanie.
Nareszcie Supa Strikas pokazują pazury!
El Matador błyszczy formą!
Haha!
Niewiarygodne! El Matadorowi piłkę zabrał
jego własny kapitan!
Czekaj, El Matadorze, powiem ci kiedy.
Zgoda. Może teraz? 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 Teraz.
Teraz!
Supa Strikas chcą przełamać ten bezbramkowy remis.
Czy Hydra ma dość siły, by im przeszkodzić?
Strzał na bramkę! Ha-ha!
Mamy gola!
Powiedz, co tam masz, Duma, oprócz lekarstwa na słaby sen?
Supa Strikas oszczędzali energię, żeby strzelić na koniec.
Może jednak zasłużyłeś na okładkę.
Ale udało im się to dzięki dyscyplinie kapitana.
O rany, nic dziwnego, że dostał plakat.
A?
Thor, nie jestem tchórzem, dobra?
Chyba znam kogoś, kto nam pomoże.
Dzień drugi. Drogie wnuki, lecimy w Alpy, żeby zagrać z czołgami. <laughs> Samoloty, latanie, to prehistoria w porównaniu z waszą teleportacją.
Czy ktoś zamawiał pyszne przekąski?
Znów to samo.
Życzę smacznego, Supa Strikas.
Jasne.
Niech zgadnę, lody ryżowe.
Kur czekoladą.
Chłopaki, dzięki strategii raz wygraliśmy. Trzymajmy się planu.
Witajcie w fortecy.
W poprzednim meczu oszczędzaliśmy energię. Tym razem skupicie się na oszczędzaniu siebie, trzymając się z dala od przeciwników.
Trenerze, graliśmy mecz 2 dni temu.
Jak mamy wrócić do szczytowej formy w jeden dzień?
Na siłce?
Ja nie tchórzę.
Albo na bieżni? A może przez boks?
Słabeusz.
Nie, potrzebujecie kąpieli.
Gorący pomysł, a jednak wręcz przeciwnie.
Po co nam taka kąpiel, trenerze?
A więc obniżenie temperatury somatycznej niweluje kwas mlekowy i regeneruje mięśnie.
No, tak.
Zimno pomaga mięśniom wrócić do normy migiem.
Nie czuję moich mięśni.
Ja nie czuję niczego oprócz oddechu na szyi. Trochę przestrzeni, ściana!
Integracja?
Ściana to było słabe.
Pretekst do bitki.
Trenerze, a można w piance do surfingu?
Nie wiem, dlaczego nazwali to maratonem. Po naszym meczu ledwo przebiegną 100 metrów. Albo nawet 20. Albo mniej. Tak, zabawne, słabeuszu.
Tylko słabeusze boją się odrobiny.
Nazwę psa Odrobina A.
Unterglübenplatz, 9:00 wieczorem.
A! To ty mi przysłałeś wycinankę?
Aha. Chcę, żebyś kontuzjował Rastę podczas meczu.
Chyba śnisz. Sam się baw w brudną robotę. Ha, nie. To mięśniotron 6000. Najlepsza w historii maszyna do budowania mięśni. Zakazana, bo słabeuszom pękały kości. Gdzie ją kupiłeś?
No to mamy umowę. Chyba że chcesz być słabeuszem całe życie.
Dzień trzeci.
Dzień meczowy w fortecy.
Tylko wygrana oznacza przejście do finału Superligi.
Zero presji.
Dobra strategia czerwonych trykotów.
Tak, Brendo, trzymają się z dala od czołgów.
Haha!
Gibki Rasta podaje piłkę.
Do nikogo!
Shaker wyłania się znikąd. Daleki strzał! O!
Ciężko uwierzyć, że czerwoni grali mecz 2 dni temu, Mac.
Starzy wyjadacze wiedzą, jak się podnosić, Brendo.
Nie twierdzę inaczej, Mac.
Hu-hu! Ha-ha! O! Au!
Słabeusz.
Ten cud to mięśniotron 6000. Więcej metalu dla twoich mięśni. Bądź koszmarem swoich wrogów, obiektem zazdrości. Bądź...
Do tyłu! Do tyłu!
To musi być gol!
Tor robi brutalny wślizg w kapitana czerwonych.
O nie!
Kontaktujesz, bracie?
Źle to wygląda, kapitanie.
Będzie czerwona kartka?
Cóż, sędzia nie sięgnie po urodzinową. Zarządza
Niaczka?
Tablica wskazuje 2-2.
Haha! Jeszcze jeden i witaj w finale!
Tak to się robi, chłopaki.
Niepokonani United, nadchodzimy!
Dzień trzeci. Nastroje w obozie Supa Strikas dopisują.
Co?
Nie chciałem tego przed wami ukrywać, chłopcy, ale nie mogłem dać United zobaczyć, że mam prawdziwą kontuzję.
Dzień czwarty. Nastroje w naszej drużynie są bardzo złe.
Ty ogrze!
Ale, drogie wnuki, prof miał na szczęście neuromagiczne coś tam, neurohipopotama.
Nerwobólową kriokomorę.
<laughs> Ja, neurolomagiczną.
A teraz, jako nagroda dla waszych neandertalskich podniebień.
O, a cóż tym razem? Ryżoburger z fryszkami?
Tajemnicą smaku jest ryż.
Dziwne żarcie.
Ile można?
Nie wiem.
To są prawdziwe frytki.
Po wczorajszym meczu przyda wam się pocieszenie.
Tak jest!
Kapitanie!
Chłopaki, w każdym planie są przeszkody. Im więcej przeszkód, tym lepsza historia dla wnuków. Profesor zadba, żebym był z wami w każdym momencie meczu. To jak? Jesteście ze mną?
Jasne, nie zawiodę cię!
Zawsze z tobą, Rasta! Dzień piąty. Ostatni dzień maratonu. Szkoda, że was tu nie ma. Ha! Macie wehikuł czasu, nie? Skoczcie tylko.
Maraton.
Świetna gra w maratonie, dziś też wygracie.
Strategia na dziś, trenerze?
Na tym etapie rozgrywek wygrana należy do tego, kto pragnie jej mocniej.
Dostałeś skorka w kostkę i po 2 dniach jest jak nowonarodzony?
<laughs> Faul nie był tak tragiczny, na jaki wygląda.
Widzisz? Nic mu nie jest. Chyba nie dałeś Torowi mięśniotronu. Dinga!
Nie był taki tragiczny, tak? A to akurat sprawdzimy.
Pomimo maratonu meczów, Supa Strikas dzieli od finału już tylko jeden mecz. Będzie na co popatrzeć!
Czy niepokonani United będą tańczyć w deszczu, Mac? A może to Supa Strikas wyjdą stąd z tarczą? A było się ze mną porozgrzewać. Cztery słowa, jedno. Ach, tak. Atakują kapitana Supa Strikas.
Nie uciekniesz nam, gibki Rasto, o ile jeszcze biegasz.
Co on mu robi z przestrzenią prywatną?
Wysyłam wiadomość do moich wnuków, żeby cofnęły się w czasie i nam pomogły.
Nurkowanie?
Kapitanie!
Powtórka.
Może to jednak nie taka prosta decyzja.
Bez faulu?
Serio?
Co?
No ale...
Przykro mi, chłopcy. 2 dni to jednak za mało, żeby wrócić do zdrowia po takim faulu. Duma o tym wiedział.
<laughs>
Tym razem sędzia nie ma żadnych wątpliwości. Wolny dla Supa Strikas. Ale za jaką wysoką cenę?
Gibki Rasto! Gibki Rasto, czy mnie słyszysz?
Czekaj, stary! Kapitanie?
Rasta?
Mówiłem, że będę z wami w każdej minucie. A wy będziecie ze mną.
Krótkie podanie gibkiego Rasty. Shaker! Czerwoni poważnie myślą o wejściu do finału.
Zostańcie na pozycjach, chłopcy!
Shaker wykopuje piłkę w okolice bramki United! Do gibkiego Rasty, którego nikt nie pilnował!
Tak! Popcorn z ryżem i kurczakiem!
Czy dla ciebie nie ma świętości?
No dalej, szybko! Nie!
To już koniec meczu! A także koniec maratonu Superligi Supa Strikas. Są pewnie zrozpaczeni.
Wręcz przeciwnie, Brendo.
Wyglądają na szczęśliwych.
Przestańcie!
Niosłeś nas aż tutaj, kapitanie!
Pozwól, że teraz my cię poniesiemy.
Jesteś gwiazdą!
Cię, stary! Ponownie niepokonani? Lokalna drużyna po raz kolejny pokonuje Barkę w finale Superligi.
Niepokonani United mieli świetny sezon.
Kapitanie, United celowo atakowali twoją kostkę.
Shakerman, nie mamy wpływu na to, jak grają inni, ale możemy zadbać, by następny sezon należał nie do nich, ale do nas.
To zabytkowy mięśniotron 6000. Czy zwykły słabeusz by...
Mięśniotron 6000? Gdzie Thor dorwał takie cacko?
Moje wnuki przewiozły je pewnie z lat 80. i przyniosły tutaj, żeby pomóc nam wygrać Superligę, ale pomyliły im się drużyny. Zawiodłyście starego dziadka. Koniec ze strudelkami.
Pamiętnik z maratonu.
Zaraz, strudel nadal istnieje, prawda?